Radio CKPiDE.
Witam Państwa, Andrzej Leusz. W dzisiejszej audycji już tradycyjnie opowiemy o sytuacji w kilku miejscowościach na Ukrainie. Tym razem przeniesiemy się do Łucka i Zaporoża. Będziemy rozmawiali z duchownymi Kościoła rzymskokatolickiego na Ukrainie. Pozostańcie z nami. Od początku wojny istniało zagrożenie inwazji na Wołyń ze strony białoruskiej. O sytuacji w Łucku oraz pomocy humanitarnej dla uchodźców i osób potrzebujących opowiedział Danucie Stefanko z Radia CKPiDE ksiądz Paweł Chomiak, proboszcz katedry Świętych Apostołów Piotra i Pawła, dyrektor Caritas-Spes w Łucku.
Od początku wojny to Łuck wciąż jest w pewnej niepewności, ponieważ cały czas idzie mowa, że rosyjska inwazja może wyruszyć na Wołyń ze strony Białorusi i cały czas jest taka niepewność i pewien niespokój, bo jak pokazuje praktyka, ani ruskim, ani Białorusinom chodzi o władzę białoruską, bo Białorusini bardzo porządni ludzi, tylko władza w postaci pana Łukaszenki jest bardzo niepewna. I jeszcze rodzi taki niepokój głosy, które mówią, że ta rzeź, która odbyła się w Buczy, miała się dokonać na Wołyniu. Jak pokazuje historia, historia matką życia jest, że pewne sytuacje się powtarzają. I jak pokazuje praktyka, że ta narracja, która prowadzi teraz Rosja, że to jest narracja kłamstwa, bezczelności, która pokazuje nieprawdziwy obraz sytuacji na Ukrainie.
Jak wygląda sytuacja, atmosfera wśród ludzi, jak ludzie sobie radzą z tą trudną, ale też taką niespokojną i emocjonalnie też trudną sytuacją?
To proszę pani, powiem tak, że ta wojna trwa już od 8 lat na Ukrainie, ale od 24 lutego to się ujawniło, ale mimo wszystko jeszcze są ludzie, którzy nie wierzą w to, co się odbywa na Ukrainie i utrudnia sytuację jeszcze uchodźcy, ludzie, którzy uciekają ze wschodu i oni tu przyjeżdżają, widzą zupełnie inną realność, bo cały czas propaganda mówiła, że tu są banderowcy, że tutaj nacjonaliści, nie wiadomo, co się odbywa. I kiedy przyjeżdżają ludzie ze wschodu Ukrainy, mówią, że my tu mamy Europę, cisza i spokój. I ten obraz, z którym oni tu się spotykają, jest zupełnie inny, który przekazują środki masowego przekazu w Rosji i na wschodniej Ukrainie.
Właśnie to zderzenie się z rzeczywistością jest dość trudne też tutaj w Stanisławowie, w Iwano-Frankiwsku. Uchodźcy bardzo różnie się zachowują w takim sensie, że są niektórzy, którzy faktycznie ratowali swoje życie, a są ci, którzy nie mogą uwierzyć, że to nie jest tak i też właśnie z takim dystansem mówią, że wy to banderowcy jesteście.
No i jeszcze jeden problem, proszę pani, warto zauważyć, tak jak pani mówi, że są uchodźcy, którzy naprawdę uciekali, którzy ratowali swoje życie, ale są osoby, którzy przyjechali tu na wycieczkę. Niektórzy uważają, że wszyscy tu im coś zobowiązani, a wy nam musicie pomóc, bo u nas tam wojna. Czyli jakby, no niektórzy uważają, że cały świat coś jest winien.
Niestety tutaj też o takich sytuacjach słyszałam, szczególnie bolesne jest, kiedy zdrowi, normalni mężczyźni przyjeżdżają i mówią, to wam trzeba, wy sobie tam walczcie, my sobie tutaj w góry pojedziemy, jakiś tam piknik zrobimy, no to jest faktycznie taka...
Niestety wczoraj świeży przypadek, przychodzi mężczyzna zdrowy, że on chce jeść i mówi, że on jest tam z tamtych stron i mówi, proszę pana, ja chcę bardzo pomóc panu, ale pan jest zdrowy, ma siły, to można tutaj zarobić. Ja jestem w stanie panu zapewnić pewną pracę, nie ciężką, i pan sobie kupi chleba, kiełbasy, czyli wszystko starczy na życie. On mówi, że on nie chce pracować, że my musimy mu dać. Mówię, ale jeśli ja panu dam, to jutro dziecko nie dostanie. I jeśli mam wybór, czy dać panu zdrowemu, czy samotnej matce z dzieckiem, to ja jednak zdecyduję pomóc dziecku i matce niż mężczyźnie, który potrafi zarobić.
No niestety. A właśnie mówiąc o takich uchodźcach, osobach potrzebujących i generalnie o osobach starszych, osobach, które teraz są najbardziej zagrożone, jak to wygląda, czy udaje się dla nich sprowadzać jakąś pomoc, bo właśnie ksiądz jakby jest przedstawicielem Caritas w Łucku. Jak teraz wygląda praca Caritas?
Praca Caritasu wygląda tak samo jak do wojny, czyli aktywnie pracujemy, próbujemy pomóc najbardziej potrzebującym, to starsze osoby, chore, samotne matki, dzieci, ale ta wojna to stała takim bardziej, jeszcze większym wyzwaniem do nas, do aktywniejszej pracy. I tutaj warto podkreślić, że dzięki wsparciu naszym braciom i przyjaciołom z Polski, my mamy możliwość zapewniać najbardziej potrzebnymi środkami, to znaczy żywnością, chemią, różnymi środkami higienicznymi te potrzebujące osoby. I dzięki właśnie tym wszystkim ludziom dobrej woli, którzy troszczą się o nas i przekazują różną pomoc z Polski, my jesteśmy ogromnie wdzięczni, bo dzięki waszemu wsparciu możemy zapewnić tym ludziom najbardziej podstawowe środki dla życia.
Jak wygląda sytuacja w środowisku polskim? Czy Polacy, osoby polskiego pochodzenia zostały w mieście, czy jednak dużo osób wyjechało do Polski?
Dużo osób skorzystało z tej sposobności, wyjechało i ja rozumiem, bo na przykład słyszeć w nocy alarmy po kilka razy dziennie, czy Łuck był atakowany i myśmy jako Caritas pomagamy wyjechać takim osobom, zapewniamy im możliwość wyjechać, to jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, część ludzi zostało polskiego pochodzenia i przeważnie te osoby są starsze, samotne i które najbardziej teraz potrzebują takiej opieki z zewnątrz i dlatego staramy się w miarę naszych możliwości zabezpieczyć żywnością takie osoby. To znaczy z pierwszego dnia wojny, bo Caritas Spes Kościoła Rzymskokatolickiego, centralia zabezpieczyła, jakby wzięła to pod swoją kontrolę wszystkie ośrodki i w miarę swoich możliwości wszystkim ośrodkom stara się pomóc. Czyli Caritas Spes na Ukrainie działa i to bardzo mocno. Na przykład we Lwowie jest możliwość otrzymania pomocy humanitarnej, także w Mukaczewo na Zakarpaciu też bardzo aktywnie dostają pomoc ze Słowakii, z Węgier, czyli jakby ta pomoc przychodzi z Europy i dzięki wolontariuszom i różnym organizacjom ta pomoc może dotrzeć do różnych takich potrzebujących miejsc.
Jak ludzie reagują na tę pomoc?
Bardzo jest potrzebne i jeśli człowiek chce zobaczyć łzy radości, to trzeba zacząć pomagać w takich sytuacjach. I tam nieraz ludzie bardzo uczuleni, że najpodstawowszą rzecz, jak potrzebują i otrzymują, bardzo się cieszy. To jest po prostu łzy radości, nie do wiary po prostu.
I mam też takie podsumowujące pytanie do księdza. Teraz dużo się mówi o planach, co będziemy robili po wojnie. A więc jakie ma ksiądz plany? Co będzie ksiądz robił po wojnie? Pierwsze takie marzenie, można powiedzieć.
Pierwszym marzeniem, ja bardzo bym chciał, żeby ta wojna szybko się skończyła, ale myślę, że to będzie trwać, ponieważ jak pokazuje historia, Ruscy nigdy tak szybko nie odstępują. Ale myślę, jak skończy się wojna, to na pewno zbiorę wszystkich wolontariuszy Caritas Spes Łuck i dla wszystkich zrobię hamburgery albo burgery. Mamy dużo wolontariuszy, ludzi otwartego serca, którzy chcą pomagać. I Łuck na przykład stał takim przykładem, który łączy nie tylko Polaków, ale i inne narodowości, Ukraińców różnego pochodzenia. I czynienie dobra to łączy. I dlatego chciałbym podziękować tym wszystkim ludziom młodym, starszym, otwartego serca za ich pomoc w ten trudny czas dla Ukrainy. To na pewno to bym pierwszy, co bym zrobił.
I to będzie taka potężna impreza.
Myślę, że tak. Myślę, że na kilka dni albo miesiące się zaciągnie.
To pięknie, to życzę jednak, żeby mimo wszystko, żeby to jak najszybciej nastąpiło. Mamy nadzieję, że historia już i tak wystarczająco niestety się powtórzyła. Niech się zatrzyma i niech po prostu jak najszybciej to się skończy.
Ja myślę, że dzięki wsparciu dobrych ludzi, a tym bardziej naszym przyjaciołom z Polski, bo właśnie te pierwsze chwile i dotychczas odczuwamy to wsparcie, solidarność i pomoc, która dla nas jest bardzo ważna, bardzo ważna, za którą chcemy i ja osobiście chcę podziękować, bo dzięki waszemu wsparciu, może drobnemu gestowi, jak to się wydaje, my możemy tu czynić wielkie rzeczy. Więc bardzo dziękuję za waszą solidarność, braterskie ramię i pomoc.
Mieszkańcy miejscowości, gdzie toczą się działania zbrojne, często uciekają przed wojną do pobliskich wsi i miast, w tym też do Zaporoża. Obecnie częściowo obwód zaporoski jest okupowany przez Rosjan. O sytuacji w mieście opowiedział biskup diecezji zaporosko-charkowskiej ksiądz Jan Sobiło.
Na obrzeżach Zaporoża trwają walki, tak samo jak na całej południowej stronie naszej diecezji charkowsko-zaporoskiej. Donbas, bo Donbas się zaczyna od Zaporoża w stronę Doniecka, jest niespokojnie. Modlimy się, wzrasta liczba tych, którzy zwracają się do Pana Boga, wracają do życia sakramentalnego, a więc ta wojna też wstrząsa sumieniami ludzkimi i modlimy się też, żeby przede wszystkim wstrząsnęła sumieniami naszych sąsiadów, Rosjan, którzy dopuszczają się aktów wandalizmu i strasznych, niewyobrażalnych scen. Dokonują różne bardzo straszne rzeczy, których myśleliśmy, że już w XXI wieku nie zobaczymy na ziemi, że świat jest zbyt cywilizowany, żeby mógł się dopuszczać takich strasznych okrucieństw, jakie zobaczyliśmy na północy Ukrainy. Dlatego też niepokój w ludziach jest coraz większy, bo nawet niektórzy myśleli, no nawet jeżeli tymczasowo przyjdą Rosjanie, potem ich żołnierze wypędzą, może jakoś przetrwamy, ale teraz patrząc na to, co zrobili Rosjanie w północnych miasteczkach Ukrainy, nawet przez krótki czas pobytu, że zdążyli narobić bardzo dużo złego, dlatego wielki niepokój jest wśród mieszkańców, że gdyby nawet weszli na jeden dzień do jakiejś wioski czy do miasta, to mogliby ludzie doświadczyć wielkich cierpień, łącznie z morderstwem bestialskim, z gwałtami. Dlatego też modlimy się o nawrócenie Rosji, Rosjan.
żołnierzy, którzy służą w armii rosyjskiej, aby mieli chociażby w sercu jakieś minimum etyki wojennej, że do bezbronnych, do ludności cywilnej się nie strzela, nie zawiązuje się im rąk, nie gwałci się ludzi cywilnych, nie ograbia ich, bo to jest, nawet zwierzęta nie mają takiego strasznego instynktu zabójczego, jak potrafi człowiek bez Boga wyhodować w swoim sercu.
Właśnie najbardziej zadziwiające jest to, że ci ludzie przecież mają rodziny, mają w domu dzieci, czekają na nich żony, matki.
Tak, nawet niektórzy z nich chwalą się swoim matką, że zgwałcił kogoś, że ukradł, pokazuje te, co nagrabił. To pokazuje, że jest ogólne zepsucie. To, co papież Franciszek kiedyś mówił, że jest grzech i jest zepsucie. A zepsucie to już jest coś strasznego. To znaczy ja uważam za coś strasznego, jak zrobiłem, że to jest norma, że ja mam na to prawo. Moja siła mi na to pozwala, a więc zepsucie to jest coś jeszcze straszniejszego niż grzech, bo z grzechu można powstać, natomiast z zepsucia trudno się podnieść, bo ja uważam tę kategorię czynów, które są zepsuciem, za coś dopuszczalnego, że mogę sobie na to pozwolić. Zresztą tak samo jak tu trzeba powiedzieć też, że na przykład aborcja to też jest forma zepsucia, którą urzędowo w niektórych państwach na poziomie ustawodawstwa zatwierdzono, a to jest zepsucie, że ja mam prawo zabić. Z chłodną krwią idzie matka i zabija swoje dziecko. To też jest wielka forma zepsucia, a więc dotykając zepsucia i tej całej deprawacji, która jest w sercach żołnierzy rosyjskich, musimy też powiedzieć o tym głośno, że świat też jest zepsuty. Dlatego ta wojna musi wstrząsnąć wszystkimi sumieniami, w pierwszej kolejności Rosjan, ale także tych, którzy zabijają swoje dzieci nienarodzone w bestialski sposób w gabinetach aborcyjnych. To jest najstraszniejsza też forma zepsucia. A więc cały świat musi się obudzić z tego strasznego snu, w który wpadł, i wyzwolić się, prosić Boga o wyzwolenie z wszelkiego zepsucia, w szczególności z zabijania ludzi niewinnych na wojnie przez wykorzystanie swojej siły militarnej, ale także zabijania najbardziej niewinnych istot, jakimi są dzieci jeszcze nienarodzone.
Właśnie jak w obliczu tej sytuacji, tych zbrodni wygląda sytuacja wśród ludzi w Zaporożu, jaka jest atmosfera, jak ludzie sobie z tym radzą, dlatego że stykają się niemal na co dzień też z ofiarami tych zbrodni, bo rozumiem, że przez Zaporoże jakby przyjeżdżają uchodźcy.
Tak, do Zaporoża docierają uchodźcy z Mariupola, z Berdiańska, z Melitopola, z różnych okupowanych miejsc i tych, które bardzo są mocno obstrzeliwane i bombardowane. Dlatego słyszymy różne relacje, okrutne, straszne. Ludzie są wstrząśnięci, ale jednocześnie Jest taki duch wśród ludzi pełnej gotowości bronienia swojego kraju, bronienia swoich granic, swoich miast, swoich rodzin. Żołnierzy chętnych do walki jest coraz więcej. Oni deklarują trwanie na pozycji frontowej, obronnej do końca, do ostatniej kropli krwi. A więc morale żołnierzy, duch walki jest bardzo wielki, jest też wsparcie ludzi, którzy gotują żołnierzom jedzenie, zawożą różne środki pomocy, coś słodkiego im pieką, żeby mogli coś przekąsić sobie tam na linii frontu. Przekazujemy pomoc humanitarną żołnierzom, która bardzo im smakuje i dlatego też jest taki bardzo mocny duch, który ja sądzę, że doprowadzi do pełnego zwycięstwa, a więc walczą wszyscy. Walczą żołnierze na froncie, walczą ludzie na zapleczu, ich żony, matki, ludzie, którzy przygotowują posiłki, pletą siatki ochronne, którymi nakrywają swoje pozycje na linii frontu nasi żołnierze, zbierają różne datki, przekazują żołnierzom, żeby mieli tam na różne sprawy, a więc wielka solidarność, wielkie poruszenie jest w narodzie, który się broni, i jednocześnie pomoc z Polski humanitarna i z innych krajów, pomoc także w postaci sprzętu wojskowego, amunicji, pocisków, a więc Ukraina doświadcza wielkiej solidarności z zewnątrz i wielki jest duch walki na samej Ukrainie. Każda taka informacja z ust tych uchodźców, którzy wyjechali z Mariupola, z innych miast i przyjechali do Zaporoża, każde ich świadectwo umacnia nas tylko w tym, że trzeba się bronić, że Rosję można pokonać, trzeba tylko rzeczywiście swoją godność ludzką cenić bardzo wysoko, nie zważając na to, że Rosja tę godność osoby ludzkiej dawno utraciła i w tej chwili tylko pokazuje na linii frontu, że tam mowy o godności nie ma żadnej, nie rozumieją w ogóle, co to jest godność osoby ludzkiej.
Księże biskupie, jeżeli chodzi jeszcze o pomoc humanitarną, jak ogólnie wygląda sytuacja w mieście? Czy są w sklepach artykuły spożywcze podstawowe dostępne? Czy właśnie bardzo ważna jest pomoc humanitarna?
Są pewne artykuły, sklepy pracują, jak sygnał alarmowy się włącza, syreny wyją, wtedy zamykają też sklepy, bo jest obowiązek chowania się do schronów, ale podstawowe artykuły żywnościowe są, przy czym bardzo też jest konieczna ta pomoc, dlatego że nie wszyscy są w stanie sobie kupić, dlatego że większość zakładów pracy już została zamknięta.
Ludzie nie mają pracy, są zmuszeni po prostu czekać, aż się skończy wojna, a co za tym idzie, nie mają pieniędzy, bo w sklepie za darmo nikt nic nie rozdaje. Nawet jak są pewne produkty, trzeba te produkty, tę żywność kupić. Dlatego też pomoce humanitarne pozwalają nam przetrwać. My otrzymując na przykład takiego tira, dzielimy się z biednymi, z bezdomnymi, z tymi, którzy są bez pracy, z uchodźcami, z żołnierzami, ze szpitalami, bo trafiają do szpitala ludzie też bez pieniędzy, nie mają na lekarstwo, nie mają nawet czasami, żeby podstawowe rzeczy sobie w szpitalu opłacić, bo szpital też nie jest w stanie wszystko zagwarantować, bo jest wojna i tych opatrunków idzie bardzo dużo na rannych żołnierzy, a więc humanitarne konwoje, które przychodzą z Polski, są wielkim wsparciem i one rozwiązują problem, dlatego że taka osoba, która nie ma nic, ani pieniędzy, ani pracy, ona z głodu nie umrze, bo my jej nie damy umrzeć, dlatego że otrzymujemy i przekazujemy. I też prosimy te osoby, które otrzymują, żeby one też przekazywały dalej. To znaczy Polska przekazuje nam, przychodzi taki wielki tir z jedzeniem, higieną, środkami też czystości. My przekazujemy ludziom, ludzie przekazują sąsiadom, bliskim, o których oni wiedzą, że są najbardziej potrzebujący. Mamy siatkę ludzi, którzy bardzo sprawnie przekazują. Niektórzy podjeżdżają samochodami, dowożą do tych miejscowości, gdzie my nie mielibyśmy, nie byłoby szans, żeby tira na przykład przewieźć, czy wielką jakąś ciężarówkę do jakiegoś miasteczka, czy do miejscowości, a tam przyjeżdżają ludzie stamtąd niewielkimi samochodami, my im ładujemy pełny samochód pod sufit i jadą, rozwożą wszystkim potrzebującym i potem znowu przyjeżdżają. Wszyscy uczestniczymy w tej pomocy, przekazując pomoc. Polska nam, my przekazujemy ludziom, ludzie ludziom i takim sieciowym sposobem ona dociera, ta pomoc, to co jest najbardziej potrzebne, do ludzi, którzy najbardziej tego już dzisiaj potrzebują.
Księże biskupie, i na zakończenie takie pytanie. Teraz bardzo często w sieciach społecznościowych ukazuje się takie powiedzenie, że jak się tylko skończy wojna, pojadę na przykład gdzieś tam w góry, czy pojadę nad morze, czy pojadę do Polski, czy pójdę z kolegami gdzieś tam na jakąś pizzę. Więc co ksiądz biskup zrobi po tym, jak się zakończy wojna? Takie może ma ksiądz jakieś marzenie właśnie na zakończenie wojny?
Marzeniem jest pojechać do Medjugorje i do Rzymu, podziękować Matce Boskiej Medjugorje za to, że opiekuje się nami i całym światem, bo Maryja każdego dnia przychodzi na ziemię z nieba i daje nam wielką pomoc swojego niepokalanego serca. A więc pojechałbym do Medjugorje pokłonić się mojej mamie, która z nieba przychodzi i odczuwamy jej opiekę i miłość do Ukrainy i do całego świata, a także do Rzymu, żeby podziękować Ojcu Świętemu, który już 8 lat podtrzymuje Ukrainę, a może nawet i papież przyjedzie do nas na Ukrainę. Modlimy się o to, ale chciałbym też podziękować świętemu Piotrowi, apostołowi, za to, że władzą kluczy podtrzymuje Ukrainę i wzmacnia nas swoim błogosławieństwem z nieba. I oczywista, chciałbym też w najbliższym czasie, jak się wojna skończy, zawitać do ojczyzny mojej, do Polski, pochodzić po janowskich lasach, odwiedzić święte miejsca, pojechać na Jasną Górę, do Łagiewnik, do Krakowa, do Matki Boskiej Śnieżnej w Zarzeczu, koło Niska, do Sanktuarium Świętego Józefa, zobaczyć bliskich, braci, siostry, przyjaciół, znajomych i podziękować im, że w tym trudnym czasie dla Ukrainy podtrzymali nas, że byli z nami solidarni i bardzo odczuwamy teraz modlitwę i wszelką pomoc, która napływa i z Polski, i z całego świata.
Radio CKPiDE.
Dziękujemy za wysłuchanie dzisiejszego programu oraz za wszelkie angażowanie się w pomoc Ukrainie. Wierzymy, że wspólnymi siłami uda się zwyciężyć. Trzymajmy się. Do usłyszenia w kolejnych audycjach.
Projekt wspierany ze środków Kancelarii Prezesa Rady Ministrów w ramach konkursu Polonia i Polacy za granicą 2021. Projekt Profesjonalne media na Ukrainie 2021-2022 realizowany przez Fundację Wolność i Demokracja. Audycja radiowa wyraża jedynie poglądy autorów i nie może być utożsamiana z oficjalnym stanowiskiem Kancelarii Prezesa Rady Ministrów.